Witam Cię w S K S cztery. Jest to czwarta część cyklu dotyczącego skutecznego kształtowania sylwetki. Dzisiejszy temat to dobra dieta. I co to jest dobra dieta? Dobra dieta jest to odpowiednia ilość makroelementów, tak, czyli białko, węglowodany, tłuszcze, ale również, co właśnie często omijasz, mikroelementów, tak, czyli nie możemy mieć w diecie wliczone pustych kalorii z hamburgera czy z jakiegoś słodyczy, tylko każdy posiłek powinien mieć pełną wartość mikroelementów, tak, czyli witamin, minerałów, błonnika i tak dalej, i tak dalej, tłuszczów omega trzy, omega sześć, żeby były efekty. Musimy wykazać zaangażowanie. I jeżeli na przykład już ćwiczysz sześć miesięcy, tak, na siłowni, na grupie czy online, to i pragniesz efektów sylwetkowych, to musisz pójść krok dalej, tak? Nie możesz powiedzieć i spoczywać na laurach, że już chodzę na siłownię, to i mogę sobie po prostu pozwolić na przyjemności, bo co ja mam z tego życia, tak? Że no jak to kawa y, z, ze śmietanką i, i z bułeczką słodką, to jest jedyna moja przyjemność i ja już chodzę na siłownię. Tak nie postępujemy, jeżeli chcemy coś zmienić w swojej sylwetce. Musimy to odrzucić, te wszystkie, w cudzysłowie, przyjemności yy, i pójść krok dalej, bo nic się nie zmieni, jeżeli nie pójdziesz wcale do przodu, tak? Nie ma po prostu tylko treningu i już kształtujemy sylwetki. Tak się nie robi <laughs> efektów. Dobra, lecimy dalej. Przerwa na kawę. I teraz tak, yy, czy trzeba poświęcić czas na mm, dietę taką dobrą? Tak, troszkę trzeba poświęcić. Yy, oczywiście ja jestem zwolennikiem szybkich posiłków, żeby to było skutecznie i nie zajmowało za dużo czasu.
Ale no, na pewno będzie to zajmowało więcej czasu niż wyjęcie serka z lodówki na kolację, bo każdy nasz posiłek musi zawierać właśnie pełną wartość makro, mikroskładników i trzeba się poświęcić troszkę, żeby go przygotować. Kaloryka w dniu musi być dobrana dobrze do Twoich celów i do Twojej aktywności. Ja jestem zwolennikiem, żeby w dni treningowe jeść troszkę więcej, nawet i węglowodanów, wtedy mamy więcej siły, tak? Bo jeżeli ćwiczymy po południu, to cały dzień dokładamy węglowodany, czy nawet kalorie i później je spalamy. W dni nietreningowe właśnie troszkę mniej, także taka rotacja kaloriami. Czy wszystko trzeba ważyć? Z czasem tak, ale na początku, jeżeli wchodzimy właśnie w dobrą dietę, no to przecież z doświadczenia wiem, że dziewięć osób na dziesięć, kupując taką dietę gotową, nie stosuje jej dłużej niż przez dwa tygodnie. No bo jest to dosyć ciężkie nagle przerzucić się z takiego niezdrowego jedzenia. <laughs> Tak, niezdrowego, nie ma, nie ma zdrowego jedzenia, jest tylko normalne i niezdrowe, tak? To już yy, się tak umówiliśmy, już wiemy. Więc ciężko jest się przerzucić. Moim zdaniem powinno się to robić stopniowo. Ja to robiłem sam przez jakieś yy, miesiące i teraz próbuję to nauczyć Ciebie skumulować yy, to wszystko i żeby to było jak najszybciej. I proponuję na początku zacząć od tego, że wprowadzamy takie fit posiłki, te zdrowe, po kolei. A najlepiej zacząć, na przykład jeżeli jesz słodkie rzeczy, to zacząć od zamiany właśnie tych słodkich, czy to batonów, czy jakichś ciast, tak? Zamienić na słodkie posiłki, tak? I wtedy widzimy, jemy sobie pyszne naleśniki, smaczne omlety, ryże na słodko kilka razy w tygodniu i jakby sobie kompensujemy ten brak słodkości posiłkami, które mają bardzo nisko y, poziom cukru i też się od niego powoli odzwyczajamy, tak? Oduzależniamy, bo niestety cukier to jest uzależnienie i jedno z najgorszych, jak sobie poczytasz i wygooglujesz. Więc yy, Nie od razu, po kolei, nawet po jednym posiłku, yy, co jakiś czas, który najbardziej Ci na przykład smakuje, tak? Sobie wybierasz, szukasz zdrowych posiłków, w internecie jest tego pełno. Później yy, zalecenia też jest oczywiście, Ty też pewnie wiesz, czego się nie powinno robić, yy, więc po kolei wprowadzasz co tydzień jedno, jedną zmianę. Co tydzień, tylko regularnie, tak? Yy, w niedzielę sobie ustawiasz alarm, wpisujesz, co zrobię w tym tygodniu i po prostu to wprowadzasz. Oczywiście nie cofasz się, tylko wprowadzasz co tydzień dodatkową, nie? <laughs> Dobra. Więc jemy smacznie i zdrowo. I od tego byśmy zaczęli, tak? I jeżeli y, potrzebujesz takiego dobrego wyliczenia bilansu kalorycznego, bo wiadomo, że w internecie są kalkulatory, ale one są zwykle dla osób nietrenujących. To jest dla ogółu społeczeństwa, a niestety ogół społeczeństwa nie ćwiczy. Jeżeli ty ćwiczysz, to już jest bardzo fajnie. Już jest super, ale nie spoczywaj na laurach, tak? Jeżeli chcesz efektów, rób krok do przodu cały czas, tak? Cały czas do przodu. Tak się robi sukces, tak się robi efekty. Aż do efektów. I jeżeli potrzebujesz właśnie takiego wyliczenia kaloryki pod twój cel, tak? Czy to jest redukcja, czy hipertrofia, czyli budowanie masy mięśniowej, yy, potrzebujesz wypisanych bezpośrednio dla ciebie zaleceń, żeby wprowadzać co tydzień, tak? To, yy, jakąś zmianę. Potrzebujesz przykładów posiłków, takiego przykładowego jadłospisu, żeby zobaczyć, jak się jeść zdrowo i z efektami, to zapraszam Cię do kontaktu. Masz link w opisie. Ja wyślę Ci ofertę, a Ty sobie ją przeanalizujesz, tak? Do niczego to nie zobowiązuje, oczywiście. Dalej się będę do Ciebie uśmiechać, nawet jak Ci wyślę ofertę, a je z niej nie skorzystasz. <laughs> I jak się zobaczymy, to oczywiście tak będzie. Więc śmiało, potrzebujesz, pisz i wybieraj, tak? Albo zacznij działać samodzielnie. Tylko działaj, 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 bo najbardziej zależy mi właśnie na Twoich efektach, żebyś miała, żebyś miał flow w tym wszystkim, co robisz, żeby to było przyjemność. A pamiętaj, jeżeli ćwiczymy na siłowni, na grupie czy online i ćwiczymy dobrze, tak? Tak jak w pierwszym odcinku S K S, przepraszam, w drugim odcinku S K S. Jeżeli mamy regularność, jak w pierwszym odcinku omówiony został temat w S K S, tak? Jeżeli kontrolujemy efekty i ćwiczymy w odpowiedni sposób. Trzeci odcinek S K S, wszystkie, wszystko masz w linku, w opisie. Jak jeszcze nie miałaś, nie miałaś okazji obejrzeć, to dawaj, uzupełniaj. To czas właśnie na dobrą dietę i czas na krok do przodu. Potrzebujesz dobrego paliwa, tak jak samochód wyścigowy potrzebuje super yy, full power, tak, dobrego. Nie tankujemy na stacji wyścigowego samochodu, tak, tylko specjalne. I po to jest właśnie dobra dieta. I ona jest nie tylko w sumie dla yy, treningu, dla dobrego treningu. Ona jest też dla twojego zdrowia. I wkrótce nowy cykl będzie właśnie o tym. Do zobaczenia. Trzymaj się efektów. Hej!